Hej, Manny, zaczekaj!
Szychy z was. Wiecie, co się dzieje?
W sensie?
Stacjonujemy tu od 3 dni i nic nie wiadomo.
To powinniście nam dziękować za tę akcję.
No, wisicie nam. Możecie się dowiedzieć.
Okej. Najpierw się zameldujmy. Potem do ciebie wrócimy.
Dobra, dzięki wielkie.
Hej, Monte Cristo skończony?
Prawie. Daj mi jeszcze tydzień. Już kończę. Akcja się rozkręca.
Masz tydzień.
Dzięki.
Zgłaszamy się.
Hej wam.
Co dla nas masz?
Bez przydziału. Macie iść do Isaaca.
Oboje?
Tak.
Nie widziałem tu takiego ruchu.
Coś się tu kroi.
Lepiej znajdźmy Isaaca.
Najpierw sprawdźmy, jak tam Mel.
Hej, Abby.
Znajdę tam Isaaca?
Nie, Karl trenuje po prostu świeżaków.
Okej, dzięki.
Dość pryt. Ja muszę się swoją dzielić z typem, który wiecznie chrapie.
Tobi, zuchwiec. Czekaj, jesteś to nie ty.
Hej, Alice. Trzymaj się, mała. Niedługo cię stąd zabierzemy.
Pojawił się wczoraj w nocy. Cokolwiek się tu dzieje, mogłoby się już skończyć.
Okej, zobaczmy.
Do tego doszło? Gdzie wpadłaś na zarodniki?
Amunicja, proch strzelniczy, benzy... Zaraz, jak to? Gdzie się podziała połowa benzyny?
Właśnie.
Dziwisz się? Myślałeś, że ty
W zerwaniu rozejmu wrócili tam zarażeni.
Nie wiem, czy bym się
Nie kojarzę tych ludzi. A ty?
Dobra, uspokójcie się, bez nerwów. Wiemy, jakie macie zażalenia. To nie wszystko! I dziękujemy za wyrozumiałość.
Przechwycono dwie grupy blizny przy stadionie.
Rozumiem.
Stadion prosi o wsparcie. Nie dostaną go.
Wszyscy są tu. Abi, chodź tu.
Szkoła przestała nadawać.
Tak?
Słyszałam o zasadzce. Gdzie uderzyli?
Gdzieś tutaj. Przy magazynach.
Szlak. Wciąż się tu ślizgują.
Wiecie, gdzie jest Isaac?
Był tu jeszcze przed chwilą.
Okej, dzięki. Poszukamy go.
Nie musisz na mnie czekać.
Drobiazg. To i tak trochę moje.
Nie pierdol. To wina jebana blizny.
Siema.
Abi, słyszałem, że ktoś musiał ratować ci dupsko.
Wiesz, cały jeden raz.
Mam zostać. No jasne.
Dobra wiadomość jest taka, że wszystko jest na swoim miejscu.
Jasna.
Opuchlizna powinna
Co tam?
No hej.
Czyli mogę ruszać w teren?
Dalej, chwila.
Dla pewności dałabym kolanu jeszcze.
Hej. Hej, Whitney.
Hej, Abby. Co tam?
Wiesz, co się tu dzieje?
<laughs> Chciałabym. Wiem tylko, że wysyłają część z nas do szpitala. Po zapasy.
Ekscytujące.
No nie.
Dobra ta gra?
Naprawdę trudna, ale i dobra. Muzyka też niezła.
To nie przeszkadzam.
Na razie.
Cholerne gry wideo.
Kiepsko to wygląda, co?
Nie jest źle. Nie wierć się.
Jak to się stało?
Jedna blizna dźgnęła mnie w nogę.
Myślała, że nie żyje.
Hej, lepiej?
Tak, leki przeciwbólowe zaczynają działać.
Trzymaj się.
Jak się dało?
Jak twoja ręka?
Ach, nie stracę nawet wszystkich palców.
<laughs> Bracie, wystarczą trzy. No nie?
Matko!
Opatrunek jest czysty. Boli? Masz coś na to?
Wiem, to stało się tak szybko, ale mogło być gorzej.
O wilku mowa.
Hej wam.
Jak tam Melon?
Jeszcze tylko kilka szwów i będzie dobrze.
Lepiej ją namówcie, żeby trochę wyluzowała.
Hej, Mel. Wyluzuj.
No jasne.
Słuchajcie, muszę coś przenieść. Może byście mi pomogli.
Jasne.
Nie uciekaj.
Będę tutaj. Wyluzowana.
Nora, zdążyłaś się odprężyć?
Ech, lada moment spadam do zachodniego szpitala. Mamy wszystko zabrać.
Co z Mel? Tak serio.
Parametry dziecka były nieco zawyżone, ale nie ma się czym martwić.
Ktoś powinien powiadomić Owena. Chciałby tu z nią być.
Muszę wam coś pokazać.
Co jest?
Za mną.
O Boże. To wszystko nasi.
Tak, i ciągle ich przybywa. Tylko nie mów Mel, dobra?
Nora.
Po prostu jeszcze nie. Chodź.
Czyje to zwłoki?
Kurwa. To Danny.
Gdzie Owen?
Nie wiem. Kilka dni temu zauważono blizny przy przystani. Posłaliśmy tam Daniego i Owena. Dziś rano strażnicy znaleźli Daniego przy płocie. Doczołgał się tutaj z kulą w brzuchu.
Pinches blizny, hijos de puta.
Isaac zdążył z nim porozmawiać, ale o ile wiem, nie wysłał tam nikogo więcej.
A co z Owenem? Pytałaś Isaaca, co się stało?
Próbowałam, ale spojrzał tylko groźnie i powiedział, że mam być cicho. Czyli wy też ani słowa.
Owen to nie dziecko. Nic mu nie jest.
Gdzie jest Isaac? Będę dyskretna.
Powinien być w swojej kwaterze. Idę zobaczyć, co u Mel, więc Dajcie znać, co i jak.
Jasne.
Rany.
Dlaczego Isaac nie wysłał nikogo, żeby szukał Owena?
Może wysłał i nie powiedział noża.
Oby tak było. Szukamy Isaaca.
Jest w środku. Chodźcie.
Dzięki.
Kurde, czy mnie oczy mylą?
Czołem.
Masz czas na rundkę?
Nie mogę. Lecę do Isaaca.
Jak chcesz, ważniaku.
Nie moja wina, że jestem taki dobry.
Mhm.
Na razie. Nie tęsknię za tym miejscem. Kurwa. Nienawidzę tego smrodu.
Po tym poranku chętnie posiedziałabym z nimi kilka minut.
Rozumiem.
Nie. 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 Nie.
Hej, Abby.
Musimy wyjść.
Isaac jest tam.
A. Ile to potrwa?
Miałem mu dać znać, kiedy przyjdziecie. Za mną. Szefie, Abby i Manny tu są.
Nie daj mu zasnąć.
Tak jest.
Na górę. No, słyszałem, że wpadliście w tarapaty.
Nic poważnego. To tylko kilka zadrapań. Oni wyglądają gorzej.
Chciałbym to częściej słyszeć.
Tłoczno się tu zrobiło.
Poczekaj do jutra. To jeszcze nie wszyscy.
Co się dzieje, szefie?
Te drobne potyczki. Nie możemy tego ciągnąć.
Czyli co?
Moglibyśmy zawrzeć rozejm. Ale ile czasu minie, zanim znów jakiś dupek od nich albo od nas wszystko schrzani. Nie. Musimy ich załatwić.
Próbowaliśmy zaatakować wyspę.
Nie w ten sposób. Nie całą armią. Za kilka dni rozpęta się burza. To będzie dobra okazja. Poprowadzicie pierwszą falę. Wybierzcie ludzi, przygotujcie się.
Chcę Owena. Kiedy wraca z Denim?
Kto wygadał, Nora? Załoga Salt Lake nie ma przed sobą tajemnic, a?
Czy Owen jest cały?
Tak sądzę.
To dlaczego nikt z naszych go nie szuka?
Zastrzelił Deniego. Podobno w obronie jakiejś blizny.
Bzdura.
Co proszę?
Nie mógłby. To nieprawda.
Twierdzisz, że Denny zużył ostatnie tchnienie na kłamstwo?
Szefie, jeśli ludzie to usłyszą, będzie po nim. Jeśli ktoś go znajdzie, zamorduje go.
To radzę wam przestać o tym paplać.
Poszukam go. Przyprowadzę go i dowiemy się.
Nie.
Przecież mamy jeszcze kilka dni.
Nie. Mamy tylko jedną szansę. To ważniejsze od nas. A już na pewno od Owena. Jeśli się pojawi, jasne. Pozwolę mu się wytłumaczyć. Poznamy prawdę. Potrzebuję cię, Abby. Okej?
Jasne. Kumam.
Świetnie. Obejrzyjcie plany i dobierzcie ludzi.
Zjedzcie coś. Pogadamy później.
Owen nie zabiłby do niego dla jakiejś blizny, nie? Co? Nie. Abby. Nie!
Wrócę jutro rano. Musisz mnie tylko kryć.
Isaac cię zabije.
Nie przed atakiem. Przecież mnie potrzebuje.
Jeśli Owen gdzieś jest, jak niby zamierzasz go znaleźć?
Wiem, gdzie będzie.